Cześć, nazywam się Zuzia i od 10 miesięcy jestem junior developerem w ANEGIS. Zdecydowałam się na staż ANEGIS dlatego, że zależało mi na zdobywaniu komercyjnego doświadczenia. Obok ucząc się na studiach, zdobywając bardziej teoretyczne doświadczenie, a oferta stażu akademickiego brzmiała idealnie. Uczestniczyłam w stażu deweloperskim. Podczas stażu pracowaliśmy głównie z zadaniami wewnętrznymi, ale symulowały one pracę w normalnym projekcie. Zostałam w ANEGIS dlatego, że próg wejścia do IT jest bardzo wysoki w momencie, w którym nie posiada się komercyjnego doświadczenia, jest się jeszcze studentem, a po odbyciu stażu, nabyciu trochę tego doświadczenia i później dostając ofertę kontynuacji współpracy, idealne rozwiązanie. Ze stażu najlepiej wspominam atmosferę i ludzi, których poznałam, chociaż wisienką na torcie był moment oddania finałowego zadania. Wtedy już cały ten stres opadł i tylko i wyłącznie czekaliśmy na wynik. W programie stażowym ANEGIS warto wziąć udział dlatego, że otwiera on bardzo dużo drzwi i możliwości w branży IT dla osób, które są studentami lub są świeżymi absolwentami.